Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Androxi i witam was w kolejnym odcinku z serwera xcrafters.pl. Od razu mówię, że nie będę z tego serwera nagrywał jakiejś serii, tylko po prostu czasem jakieś takie trollowane odcinki. I dzisiaj ze mną jest bnd1g. No przywitaj się.
Siemanko.
Czekaj, muszę cię podgłośnić, bo cię nie słychać, wiesz? Czekaj, gdzie ty jest? 38 kanał, tak?
Tak.
Poczekaj, efekty, zmień głośność, plus 10. Powiedz coś teraz.
Siemanko.
O, to lepiej teraz. Tylko sobie ściszę dźwięki z Minecrafta.
Na filmie spokojnie.
Dobra, no to powiedz, co dzisiaj będziesz robił.
Będę skakał z 255 kratki.
Aha, no to spoko.
Bo kończę grę, siemanko. <laughs>
Ja też kończę grę, jak ktoś chce moje EQ, to piszcie w komentarzu, to mu dam. Znaczy kończę grę, ale nie zaczynałem gry, więc no. A w którą stronę będziesz skakał?
Skakał będę w stronę...
Czekaj, na tym cię. Ja cię nie widzę, lol.
<laughs>
To jest tak wysoko, że cię nie widać. To wiesz, w którą stronę skacz?
Dobra.
Tutaj jak jest takie jeziorko, to może trafisz.
Chwila, powiększę sobie render.
Jest takie jeziorko na dole. Może trafisz.
Widzę cię, Androxi, widzę cię.
Skacz do tego
Masz diaks hełm na sobie.
Co?
<laughs> Masz diaks hełm na sobie.
No. Weź skacz do tego jeziorka, może dolecisz.
Dobra, no to...
Ja nagrywam, jak coś.
Here we go.
Here go chyba się mówi. O, <laughs> jak fajnie to wygląda.
Here we go. Trafiłem!
Trafiłeś, lol! Nagrało się to. <laughs> O, lol, o, lol. Piątka, piątka.
<laughs> Jakby bungee było, siema.
<laughs> Dawaj GZ, dawaj skacz jeszcze raz, bo ty masz tego. Sethoma tam. <laughs> GZ, lol.
Dobra. Home.
Lol.
<laughs> Ale jeszcze raz do wody?
No, czekaj, ja sobie dam FOV większy, żebym widział wszystko dookoła. O, teraz lol, jak śmiesznie widać. Ale będziecie widać, więc.
<laughs> 13 FPS-ów na górze.
<laughs> Ja też mam 13, jak nagrywam, więc. Dobra, no to skacz. Tylko mów kiedy.
Skakanie.
Tylko w to samo miejsce, wiesz.
Wiem, wiem, spokojnie.
<laughs> Lol, jakby to.
Dobra. 3, 2, go.
O, jak to fajnie wygląda.
Nie trafię. Nie trafię. Lol, trafiłem. Siemano.
<laughs> O lol. Ej, daj teraz skoczyć.
<laughs> Dobra, to się tepnę.
Dobra.
Tam zrobię jakąś większą platformę.
O lol. <laughs> Dwa razy z prąd. Jesteś już tam na górze?
Mhm.
Czekaj, bo jak mam ten FPS-y...
Dobra.
Jak wpisuję home, to mam 12 FPS-ów nadal.
Tylko ja nie będę widział, bo ja mam render distance short plus 16, więc...
LOL! Znowu spadłem tak samo jak wtedy.
Spadłeś?
Dobra, Androxi.
Klikaj alt, wiesz?
<laughs> Tepaj. TPA Androxi.
Znaczy masz set homa. Aha, w sumie.
Ale na górze.
<laughs> Ej, bo mnie zombiak bije. Idź sobie.
Jeśli założę mojego seta, <laughs> to cię zabiję.
Nie, nie założył.
To ten zombiak cię zabije oczywiście, lol.
Ale zjem sobie twoje mięsko. Co?
To ten zombiak cię zabije oczywiście. Lol.
Dobra, chcesz sobie coś wziąć? Bo tu mam jakieś rzeczy.
Nie, no to przecież jak kończę grę, no to chyba powinieneś łapać, nie, lol.
Ale też kończę. Ale ja też tutaj nie gram. Ja tu mam tylko gildię zupa, wiesz?
Aha. <laughs> Dobra, daj budki. Będę szczęśliwszy.
Ja mam tylko jedno, nie. Ty masz klatę.
No dobra.
Dobra, ty patrz na górę, też chcę.
Home.
Tylko ja będę musiał tam trochę postać, żeby zrenderować się, wiesz, bo...
Ej, mam lód. <laughs> Dobra, chwilka. Render distance o trochę zmniejszę i gitara. Dobra, tego problemu <laughs> teraz nie zrobiłem.
Dobra, akceptuj.
Dobra.
Tylko powiększ platformę.
PCO. TP accept.
Lol. To dobrze.
Powiększona jest. Tylko gdzie jest?
A to jest...
Tam jest to jeziorko.
Gdzie ona jest? Powiedz mi. Bo ja tu nic nie widzę.
Patrz. Tu musisz skoczyć i tu skoczyć.
Czekaj, ja sobie powiększę dystans, nie?
Tak.
Czekaj, options. Tylko ja będę miał strasznie duże lagi. Dobra, dam sobie normal, plus 16.
Zrób to dla YouTube'a, zrób to dla widzów.
Tutaj w tą stronę?
<laughs> No, tam na dole jest.
Ja tu nic nie widzę.
Dobra, to ja cię może walnę, nie?
Nie, no skacz pierwszy.
<laughs> Okej, no spoko, no to jak mam skakać pierwszy, to 3, 2...
Tylko mów w którą stronę, bo ja nie wiem. A, też lecę. O lol, wyłączył mi się sprint.
Go! Trafiłem, nice. <laughs> Androxi leci.
Ja go dalej nie widzę.
<laughs>
Lol, ale nie widziałem, lol. Ja nic nie widziałem, lol, nic. Czekaj, TPA niż...
Okej. <clears throat> Ale te itemki zostawić na ziemi, czy...
Nie, nie, ja sobie pozbieram, tylko czekaj. Ja sobie muszę dać w ogóle extreme. Wtedy będę to widział.
Ja mam jeszcze na fancy, a nagrywam w 120 FPS-ach na razie.
Ale ja mam taki cieniutki komputerek. Taki z grasu.
<laughs> Ja na końcu filmu może dam moje te ocenę systemu.
A ty ja mam w informacjach na kanale, wiesz? Dobra, dawaj na set home, ja tam...
A ja właśnie nie chcę mi się tam dawać w informacjach.
O, tu mam swoją głowę założę na swoją głowę.
No.
O.
I daj mi swoją... Mam twoją... Nie, mam głowę Master Pikachu.
Masz, <laughs> master piczka.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Na rabocie.
A czekaj, czekaj, bo też chcę skoczyć.
Lol. Ściny.
Options, video settings.
Ściny.
Dam sobie normal.
Ściny.
Far. O Jezus Maria.
Nie ma ścinek. Nie ma ścinek, okej.
Ej, akceptuj.
Już, już, chwila. Już. Mhm. Tylko teraz w którą stronę jest to jeziorko? Tam jest.
Czekaj, ja czekam.
O ile to jest to, lol.
Poczekaj, nie skacz jeszcze, bo ja muszę ten...
Tak to jest to.
Zostawię tu swoją głowę.
A może ja tu lód na koniec dam, żebyś wyskoczył?
Nie wiem, ale daj, przedłuż trochę platformę. A to nic...
No po co ja trafiam, lol.
O, widzę, dobra, nie, widzę. Dałem sobie Teraz to widzę.
<laughs> Nice.
Dobra, teraz ja pierwszy skaczę.
Dobra. 3.
Nie, czekaj, czekaj. Albo dobra, skacz pierwszy.
Dobra. 3, 2, 1, go.
LOL!
Na rabocie.
<laughs>
<laughs> Ja trafiłem. <laughs>
Bo ja puszczam W. Ty cały czas W trzymasz, czy nie?
No trzymam, lol!
Ja puszczam.
<laughs> To nie puszczaj, bo i tak nie trafisz jak... Lol.
Dobra, akceptuj.
Puszczasz W. Ej, 27 ironu mam, może stworzę nową gildię.
Ale leć na górę, nie, 32 potrzebujesz. Leć na górę.
Home.
Ja już do ciebie TPA wpisuję i akceptujesz na górze. O lol, już 8 minut ma nagranie prawie.
Moje ma 7,33.
Moje ma 7,50.
<laughs> Dobra. TP accept.
No akceptuj. Androxi head, raz, dwa.
Ej, jakiś Cheyenne pisze, mogę do gildii? <laughs>
No, powiedz, że niech tego zaproszę.
Nick ma podać, czy co?
No.
No to ja ci podam. Syzy A I N 404.
Zaproś, jak? Syzy? Cheyenne 404, tak?
Tak.
Dobra. Dobra, w którą stronę mam skakać? Tamto, nie?
Ustaw tu bazę, lol.
Nie, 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 nie. Bo mamy wojny, wiesz? Nie da się.
Dobra, 3.
Czekaj, czekaj, nie, nie, bo tutaj jest skok, a tutaj ja daję głowę. Oj tam, oj tam.
Ty bocie. <laughs> Z głowy będę wyskakiwał, dawaj teraz.
<laughs> Ja też. Ale pierwszy skaczę.
3, 2, 1.
No i zaś nie trafię.
Ja trafiłem.
Kratkę przed spadłem.
Blisko, blisko, lol, koło mnie byłeś.
No lol.
Czekaj, zaraz akceptuję, tylko chciałem zebrać twoją głowę. <laughs>
Po co ściana?
Bo głowa rolnika to głowa rolnika, ale ty u mnie masz Steve'a, lol.
I, no bo nie wiem.
<clears throat>
No.
Minecraft robi swoje, nie?
Dobra, idź na górę.
Nie.
No idź.
Nie. Nie.
Ale ty masz mieczyk, nie.
Dobra.
Idź, idź sobie.
Home. <laughs> Masz mięso.
Czekaj, wiesz co ja tu zrobię?
<laughs>
O, tu nie trafię zawsze w to miejsce.
To czekaj, to ja to łopatą rozwalę. Chwilę, tylko zmniejszę distance.
Ja mam takie lagi mam przez ten dystans, że wow.
Ale nie distance, bo jak później tepasz się tam na górę, to ci się zmniejszają FPS-y. Ja na przykład wpisuję home i mam 12 FPS-ów. Powiększam lub zmniejszam render distance i mam już więcej, 120 teraz.
Dobra, teraz muszę...
LOL!
Co?
Ej, LOL! Zobaczysz na nagraniu, jak woda wygląda. Pierwsza jest taka taka, a druga jest jakaś taka dziwna, ty.
<laughs> Spoko, a bo ty masz tego teksturpaka swojego. Dobra, dawaj na górę.
No ej, ale mój teksturpak nie jest dziwny, spierdalaj. Lol.
Łapka, mistrzu.
Masz.
<laughs>
Home.
Gold nugget. Normalnie będę bogaty. Sprzedam na Allegro.
Typ się pyta, czy dam mu lidera gildii.
<laughs> Ale powiedz, że ja nie jesteś liderem.
Napisałem, to nie moja gildia. TP accept. LOL, F mi ciągle się.
Teraz będę na górze. Rekrutacja do gildii Cycki na 82. Dobra. Zobaczymy. Czekaj, wiesz co ja tutaj zrobię?
<laughs>
<laughs> Trafiłeś?
Nie!
Czekaj, czy ja trafię.
<laughs> Jeśli nie trafi... Dobra, to ja home wpisuję. <laughs>
Też nie trafiłem, no. Przez te głowy się nie da. <laughs> Wpisałeś home?
No ja jestem już na górze, ale czekaj, skaczę po itemki.
To czekaj, ty mistrzu, nie akceptuj pierwszy, wiesz?
<laughs> LOL. Tylko że ja już skoczyłem. Nara, bo cię dedłem znowu.
To idź na home, a się do ciebie akceptuję. Ja sobie też tam home dam w ogóle, no. A ktoś tam sobie pobiegnie i będzie miał itemki fajne.
<laughs> Masz, lol.
Akceptuj.
Akceptowałem się, mano.
No to ja czekam. A, teleport rozgrzewa się, dobra, spoko.
Patrz.
Ja muszę przynajmniej raz trafić na tym odcinku.
LOL! <laughs> Nie trafię.
Ja muszę tą głowę...
Ile dead pointów, ty czekaj.
Ja muszę rozwalić tą główkę moją, niestety.
LOL, ile dead pointów.
Ale rozwaliłem mi się szkieleta zamieniła.
No, lag serwa.
Ale rozwalaj się główka, jakie laksy są.
Lag był serwa.
Dobra.
Dobra, 3, 2, 1.
Ała! <laughs> Nie trafię przez ciebie!
3, 2, 1, go. Lecę. <laughs> Dedłeś.
No bo...
LOL, LOL, trafiłem.
Ale pozbieraj temki. Ja idę, może trafię. No! Dawaj, dawaj, dawaj. Rozgrzewa się teleport. Jakieś pisało 5 sekund, a teraz nic nie pisze.
Dobra. 3, 2, 1, 0. Uuu, pff. Może trafię. Może. Ja nie widzę nic. Ale może trafię. Jest! Trafiłem! Czaisz to? Pierwszy raz. Prawie przeleciałem jeziorko. Ale dobra. A ciekawe, czy jak się skoczy na łódkę, to się zginie. Poczekaj, postawię tu łódkę. Dobra. Home. Chodź, idziemy na górę.
Dobra, jeśli mus, to mus.
Nie wywalaj głów, bo tam się na górze robi trofeum.
Ja już idę. Aha. Lol, trofeum.
A daję sobie plus 16 short. Relaksu nie mam.
Ja daję sobie plus render distance normal plus 96.
A ty masz dobrego kompa, ja mam z tu. Idź! Bo zostawiam głowę.
Dobra, czekaj. Jeszcze raz sobie na 112 dałem tym razem.
Dobra.
Tu, tak?
Ja to i tak nie widzę tego jeziorka, więc ja skaczę na ślepo, więc no.
Lol.
Może trafię, może nie. Trafiłem, ha, fuck yeah. Już wiem, jak skakać.
3, 2, go.
Cały czas trzeba W skakać i po przekątnej trzeba skakać. <laughs> Ja na ciebie czekam w łódce.
Jeszcze 360.
Ciekawe, czy jak się teleportuję z łódki, to...
<clears throat>
Nie, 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 nie bij. Nie bij, czekaj. Chcę zobaczyć, czy jak się z łódką teleportnę, to się łódka też teleportnie. Ale chyba nie.
Nie, łódka się nie teleportuje, buguje cię. W ścianie chyba stoisz wtedy. Lol.
A pisze, że teleportowana do domu, a nie jestem w domu. A lol. Jak się z łódki wychodzi?
Bo stoisz na łódce, siedzisz shiftem.
Aha, na shifcie.
Tak samo jak z konia teraz.
Jestem przyzwyczajony, wiesz?
No ja też myszką zawsze klikam.
<laughs> Ja też prawy, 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 prawy. A dobra, będziemy kończyć chyba odcinek, ja ostatni skok robię i bo...
Nie no, dawaj jeszcze dwa skoki maksymalnie i tyle.
15 minut już jest, wiesz? A to nie jest jakieś strasznie ciekawe.
Nie no, ja to będę skracał i tak i chyba bez głosu będę dawał.
Ja też to będę skracał. Dobra, skaczę.
Go! Woo!
Nie! Trafię! Jest! Rozwaliłem się o dno!
Nie trafiłeś, lol!
O dno się rozwaliłem.
<laughs> Lol, ja trafiłem.
Ja też...
Nie, ty od się nie rozwaliłeś, tylko twoja łódka tu stała.
<laughs> Się łódka rozwala.
Dobra, dawaj, ostatni skok i tyle.
Dobra, to skaczesz przede mną.
Już na koniec.
Nie.
No spoko.
Dobra, ja czekam. Lol, zbugowałem się. Dobra.
Czekaj, ja może sobie to jakoś...
Dobra, lecisz?
Czekaj, zmienię sobie to trochę. Zrobię to tak.
Dobra, ja lecę.
Nie no, po co? Żal mi cię unsub.
Trafiłem, fuck ja. Dobra.
Cobblestone. Siema.
O, moje temki tu leżą fajnie. Wezmę sobie.
Dobra, 3, 2, 1. Żartowałem.
No skaczę, chcę zobaczyć siebie.
<laughs>
To macie moją głowę, chcesz to sobie weź.
Nie trafisz.
Uuu.
<laughs> Biorę twoje itemki.
<laughs>
Aha.
Home, home i ostatni raz skaczę na odcinek i tyle.
Dobra, też.
Dawaj jeszcze raz ty skoczysz.
Nie ma się już co pożegnać. Ja już nie skaczę.
Dobra.
Mam itemki diaksowe. <laughs>
Trafię. Siema, trafiłem.
O lol, serio? No ja chciałem ten!
No serio. <laughs> Nie ma. <laughs> Nara.
Dobra, no to...
LOL, moja głowa, siema. <laughs> Patykiem.
Dobra. Dobra, no to...
Patykiem Androxiego. Patykiem go.
Trzymajcie się ciepło, dziękuję za uwagę bardzo serdecznie. Ja uciekam przed mistrzem i... Do zobaczyska. Pa, pa.